Witam Was wszystkich. Dzisiaj zrobimy sobie taką prezentację piły akumulatorowej z Einhella. Jest to ta mniejsza wersja. Dokładnie jest to model G C K S osiemnaście L I. Tutaj widzę, że mam rocznik dwa tysiące dwudziesty. Piłę mamy oczywiście na akumulatory osiemnastowoltowe. W tym przypadku producent zaleca używanie minimum czteroamperogodzinnego. Piła przychodzi do nas z prowadnicą oraz łańcuchem Oregona. Łańcuch mamy pół dłuto. Długość tnącą mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt milimetrów. Tutaj mamy korek. Tutaj się wlewa olej do smarowania łańcucha. dwieście mililitrów tutaj wchodzi. W tym miejscu obok prowadnicy mamy śrubkę do napinania łańcucha. Wiadomo, hamulec. Wiadomo, sprzęgiełka żadnego nie mamy, bo jest to silnik elektryczny. Tutaj z boku piły mamy okienko do sprawdzania stanu oleju. Blokada przy przełączniku, trzeba ją pierw wcisnąć. Sama pilarka waży trzy tysiące czterdzieści gram, a z akumulatorem czteroamperogodzinnym waży trzy tysiące siedemset gram. Całość ma około siedemdziesiąt centymetrów długości, dwudziestu czterech wysokości oraz dziewiętnastu szerokości. Piła jest w miarę lekka, jestem w stanie utrzymać ją jedną ręką. Nawet jej używać w ten sposób. Prędkość mm, łańcucha wynosi niby cztery i pół metra na sekundę. Tak to pracuje na akumulatorze czteroamperogodzinnym w pełni naładowanym oczywiście. Hamulec oczywiście działa, jak widać.
Długo tej piły nie mam. Bardzo mało porobiła. Tam trochę gałązek gdzieś tam pocięła, trzeba było przy domu obciąć krzaki. Więc yy, łańcuch nawet jeszcze ani razu nie był oszczony. Ale trzyma się spoko. Na razie wystąpił jeden problem. Jak przyszła, yy, to praktycznie nie podawała w ogóle oleju na łańcuch, nie? Jak się okazało, yy, wziąłem kompresor, no i po prostu tutaj podmuchałem trochę w ten kanał, który podaje olej. No i zaczął wylatywać taki biały smar. Więc y, być może jest to składane właśnie na białym smarze i on może gdzieś przysechł albo coś i, i ta pompka nie dawała rady go przepchać, coś takiego. No ale teraz jak włączę, to widać, że olej pompuje, ale według mnie nadal trochę za mało tego oleju leci na ten łańcuch. Więc yy, próbowałem wlać rzadszy olej, no i trochę to pomogło, ale chyba, chyba przydałby się jeszcze rzadszy. Przejdziemy chyba do testów. W tym miejscu ma około dwa i pół centymetra. Tutaj dalej już trzy, a na końcu nawet pięć i pół. Ok, możemy sobie jeszcze sprawdzić. Mam tutaj dwie takie małe kłody brzozy. Jak widać, są gdzieś na grubość dłoni. Zobaczymy sobie, jak wchodzi.
Jak widać, poradziła sobie bez problemu. Myślałem, że będzie gorzej, ale dała radę. Po tych wszystkich cięciach, które teraz pokazywałem, może tam zrobiłem parę więcej. Cały czas mamy trzy kreski. Akumulator ma cały czas trzy kreski. Nie ładowałem go po tych testach, co wam przed chwilą robiłem. Także potniemy sobie jeszcze to na kawałki i zobaczymy, ile w stanie ta piła jest y, ciąć na jednym akumulatorze. Dobra, kolejny kawałek, znowu suchy, także nie ma lekko piła. A szczególnie myślę łańcuch. Okej. Zatrzymała się po raz drugi. Wiadomo, jeszcze się włącza, ale nie ma sensu męczyć. Jak już staje akumulator, to trzeba odpuścić, iść go naładować. Opinię pozostawiam wam. Napiszcie w komentarzu, co, co o tym myślicie. Także dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się na kolejnych testach. Trzymajcie się, cześć.